Witajcie. Dzisiaj temat tarcze, klocki, szczęki postojowego, jakaś drobna regeneracja, zestawy naprawcze, żeby to trochę odświeżyć, bo nie podoba mi się, jak to auto hamuje, więc fajnie by było coś tu zaradzić. No i ręczny też słabiutko łapie. Zaczniemy sobie oczywiście od podniesienia auta. W Volvo jest tutaj bardzo fajny punkt do podnoszenia, ale póki jeszcze auto nie jest podniesione, jest zablokowane na ręcznym, sobie odkręcę śruby. No chyba jednak go ręcznego nie zaciągnąłem. Se zaciągnę, bo szkoda blokady na skrzyni. Ręczny spuszczony, koło zawieszone, więc podkładam kobyłkę i można się zabierać za odkręcanie. Tutaj jest takie bardzo ładne, solidne miejsce do podstawienia auta. Pyk. Jakby się ktoś z Was zastanawiał, to tutaj jest tłumik środkowy i katalizator. Fajne smaczki.
Pyk. A więc teraz tak, w pierwszej kolejności zdejmujemy zacisk, czyli wyjmujemy sobie te dwa koreczki. Tutaj jest jeden, drugi jest trochę niżej i tu wchodzimy sobie imbusem, zaraz wam powiem jakim. Zdejmujemy zacisk, aha, jeszcze blaszka zabezpieczająca. Potem odkręcamy tutaj tą śrubkę i niżej od jarzma zdejmujemy jarzmo, odkręcamy sobie tarczę, zdejmujemy tarczę i zobaczymy, jak tam w środku mechanizm odręcznego wygląda. A więc jest to HW7. Już sobie trochę to poluzowałem, żeby się nie siłować na nagraniu. Teraz taki protipek, jak już wam wykręcicie jakby tą śrubę z jarzma w całości, to zamiast sobie tu gdzieś tam niszczyć tę prowadnicę, po prostu pod lekkim kątem tak jakby przechylajcie grzechotkę i pchajcie w tamtą stronę. O, tu w ogóle chyba to tak płynnie chodziło, że nie trzeba takiego sposobu używać. Zobaczcie, jest w ładnym stanie. Oczywiście to będzie spolerowane, będzie nowa pasta wszędzie, gdzie musi być założona. Od razu wam mówię, że jakbyście chcieli tak wszystko naprawdę super profesjonalnie sobie zrobić razem z wymianą płynu, ze spuszczeniem tutaj przy luzowaniu tłoczków, odkręcacie sobie ten króciec, spuszczacie sobie ten płyn, potem pamiętajcie wszystko sobie tak samo odpowietrzyć, zalewając płyn hamulcowy i tutaj go upuszczając, potem zakręt. No generalnie to nie jest poradnik, jak to robić, tylko vlog, ale to tak w ramach wspomnienia. W ogóle tak sobie patrzę tutaj, osłona od lagi jest w tragicznym stanie, ale nic nie jest wycieknięte. Wszystko pięknie tutaj, więc Niwomacik się cieszę, że wszystko jest z nim ok. Tą osłonę można by wymienić, muszę się zorientować jak. Jeżeli to tutaj by mi się ładnie odkręciło i da się tą osłonę od dołu na lagę założyć, to może jeszcze dzisiaj dorwę takie osłony i też wymienię. Tutaj druga śruba od jarzma znajduje się w tym miejscu, więc tu mamy jedną, a tu mamy drugą. Obie prowadniczki są takie same i obie będzie trzeba wypolerować. Teraz można się zabrać za zdjęcie osłonki. No, już trochę doświadczenia z takimi drucikami. Nie ma się co z nimi grzać. Naprawdę lepiej jest sobie kupić nowe. To kosztuje około 10 zł. One się tu po prostu wyginają, tu są zapieczone, zabrudzone. Można się bawić oczywiście, ale jak 10 zł kosztuje... O, ten akurat wychodzi w miarę. A i tak zamontuję nowe. Więc tego mi nie jest specjalnie szkoda. No i Poluzuję sobie jeszcze trochę tutaj tłoczek. No i teraz pięknie nam to powinno wejść. No kurde. Jest trochę mięsa jeszcze, ale klocki to jest totalny śmietnik. Zobaczcie. Czas na drugą stronę. Odkręcam sobie już jarzma. Tutaj rancik taki praktycznie zerowy, co prawda, ale tu już jest większy. <laughs> No klocki to jest masakra, tu jest taka rynna. Nie wiem, czy wy to widzicie. Jakby jest jeszcze trochę mięsa, ale no. Nie no, cały komplet totalnie do wymiany. Jeszcze śrubka mocująca tarczę. Jestem w szoku, jak lekko idzie grzechotka, nie chce się cofać, bo za mały opór stawia. Zobaczcie, jak masełko. A i tak sobie ją odrdzewię, wyczyszczę. Teraz zobaczmy to. Ło, to też jestem w szoku, jak łatwo tarcza sobie odchodzi, naprawdę. Wow. Muszę spuścić ręczny, bo zostawiłem i wiadomo, szczęki dociskają go od środka, dlatego on nie chce sobie wyskoczyć. Zobaczymy, jak tu to wygląda. Kurde, spodziewałem się, że będą rozsypane. No jest nieźle. A więc tak, to są 288. Podejrzałem sobie tutaj pod gumeczką tłoczka, póki jeszcze nie jest cofnięty. I powiem wam, o dziwo jest wszystko czyściutkie i pięknie tam nalubrykantowane, więc nie będę tu zestawu naprawczego tłoczka i gumy robił. Oczywiście to porządnie tutaj wyczyszczę wszystko, bo tak nie może być. No i zabieram się za odkręcanie jarzma tu i tu. Tutaj mamy 13.
Teraz możemy sobie jarzmo ściągnąć. I tutaj jest bodajże dziesiątka. Tak. Jak coś, to to jest taki zabieg filmowy, że ja to wykręcam palcami. Macie tego świadomość, nie? <laughs> Że to tak nie wychodzi. O, będę musiał sobie trochę obstukać tu tarczę gumowym młoteczkiem delikatnie. Meanwhile, gumowy młoteczek. Kurde, ręczny jest zaciągnięty, czy co? Okej, więc tak to wygląda. W międzyczasie wróciłem z hurtowni, bo dosłownie za chwilę zamykali, na ostatnią chwilę zamówiłem części. Trochę przepłaciłem, bo to taka duża, bardzo ceniąca się hurtownia, ale no byli jeszcze otwarci przez 20 minut. Tak zależy mi, żeby to dzisiaj, bo jest pierwszy taki ciepły, słoneczny dzień zrobić. Porównam sobie teraz tarczę. Aha, zamówiłem też te zestawy naprawcze, jak mówiłem. Naprawdę groszowe tematy, nawet w tej hurtowni. Komplet klocków, no i szczęki, nie? Tak wygląda stara tarcza. Tak wygląda nowa. Myślę, czy chce mi się bawić i lecieć po miernik zegarowy i sprawdzać sobie bicie, jak to zamontuję już na piastę. No więc tarcze będą pasować. Z tego, co sobie już patrzyłem, jeszcze mogę wam zrobić takie porównanie. No ale tu jest trochę mięsa na tej tarczy, nie ma jakiejś masakry, jeżeli chodzi o grubość. Mogę skoczyć po prostu w miarkę i zmierzyć, ale wam... No nie, no jest troszkę. Pod palcem czuć jednak różnicę. Tak czy siak i tak wlatuje nowy zestaw, więc zabieram się teraz za czyszczenie. Te osłony nowe widziałem, jakbym chciał to tak naprawdę wszystko pięknie odświeżyć. Kosztują 40 zł sztuka, więc nie ma tragedii. Ale ani przegnite nie są, ani nic. Tak naprawdę tylko brudne. Więc bez sensu.
Jest już trochę lepiej, ale ja sobie to wszystko dokładnie wyczyszczę. Najpierw zabiorę się tutaj za zestaw ręcznego. Coś ewidentnie za luźno tutaj chodzi. Zademonstruję Wam, żeby to wyjąć. Wciskacie sprężynkę. Ona się tu, powiedzmy z tego, że tu się haczy. Podnosicie, wyjmujecie. Bardzo prosto, to jest fajnie, przyjemnie zrobione. Wciskacie. Nie wiem, czy uda mi się to złapać na kamerce. Bardzo ciężko. Czekajcie, może inny kadr złapię. Jest szansa, że teraz zauważycie. Kurczę. Tu by było łatwiej. Widzicie, ona się blokuje tu. W taki sposób, że sobie wchodzi, pyk, jest zablokowana, trzeba ją wcisnąć, odsunąć i wyjąć. To tyle. Teraz, żeby zdemontować tu nasz rozpychacz, musimy sobie zdjąć te sprężynki. Ja sobie to zrobię w ten sposób, że wjadę sobie tu delikatnie śrubokrętem i sobie ją zdemontuję. I teraz to samo z drugiej strony. Ciekawe, czy te elementy będę miał w zestawie szczęk. Bo nie widziałem, czy będzie trzeba te wyczyścić. No i teraz zabieram się analogicznie za tą sprężynkę. Ok, więc tę część mam tutaj skończoną. Zastanawiam się, gdzie jest tutaj regulacja, bo często odbywa się to przez taki mechanizm w środku, który potem można sobie regulować przez jedną z dziurek tutaj w piaście, która ten wstępny rozpych, powiedzmy, reguluje. Może tutaj jest to regulowane po stronie bezpośrednio hamulca ręcznego w kabinie, bo nie widzę tu żadnego systemu. Oczyszczę sobie tu trochę, bo wygląda to koszmarnie. Ważne, że tu mechanizm sobie płynnie działa. Nie jest w żaden sposób zasyfiony ani nic, więc składam sobie teraz już ten komplet na nowo. Ten element tylko dokładnie sobie wyczyszczę tak naprawdę tutaj w tym zestawie. No i wiadomo, tam jarzma, zacisk, wypolerowanie i przesmarowanie tulejek, prowadnic. Starajcie się nie używać do tego zbyt ostrych narzędzi. Najlepsza będzie taka szczoteczka z czarnym włosiem, żeby to po prostu spolerować, no i potem wiadomo, odpowiednia pasta. Okazuje się, że niepotrzebnie kupiłem dwa zestawy naprawcze, bo tutaj wypada jedna ta duża sprężynka i jedna mała. Mała, mała, gdzie jest mała? Jedna duża, jedna mała i dwie te spinki, a tutaj w zestawie naprawczym jest już komplet.
Tutaj mała awaria, bo mi to z tej strony cieknie zamiast z tej, co powinno. Ale dobra. Deal with it. Jeszcze tylko napomnę, że bardzo polecam sobie tutaj wyczyścić mocowania jarzm. I co najważniejsze, same gwinty w jarzmach. No i oczywiście cała jarzma. Ja sobie tutaj troszeczkę dałem smaru, żeby to przyjemnie się tam między sobą pracowało. Wyczyściłem też ten element, o którym wspominałem, który sobie tutaj między nie przechodzi. Zabraknie mi teraz trzeciej ręki, żeby wam to nagrać, ale przyłożę sobie to tu, zablokuję sobie to tymi dynksami, czyli zrobię to w odwrotny sposób niż wcześniej zdejmowałem i faktycznie chyba łatwiej jest najpierw zdejmować sprężynki, bo to nam tutaj jednak gdzieś tam blokuje te elementy. Pomiędzy ten a ten dolny tu będzie sobie ta rozpóreczka szła. No i jeszcze raz pokazuję tu mechanizm. Wciskamy i on sobie tu tak się blokuje. Analogicznie tutaj z dołu. Kurczę, nie widzę. Mówię, brakuje mi trzeciej ręki, bo mogłem wziąć jakiś statyw, żeby wam to nagrać. No więc mam tutaj oba zabezpieczone. Tu sobie, tak jak mówiłem, przesmarowałem. Więc to będzie między sobą ładnie pracować, nie będzie się blokować. Tak to wygląda. Doczyszczę sobie to jeszcze troszkę. Coś jeszcze miałem wam wspomnieć. Tarcze od środka, gdzie będą pracowały sobie z okładzinami tutaj tych szczęk. Przetrzyjcie sobie zmywaczem hamulcowym od środka i tak samo to sobie przetrzyjcie, bo te części są często olejone, czy jakiś impregnat jest nakładany, żeby nie rdzewiały po prostu jak leżą, dlatego tu nie ma żadnej korozji i warto sobie właśnie przeczyścić to, żeby im ułatwić poprawne docieranie. Chociaż wiem, że są różne szkoły, tak samo jak są różne szkoły, czy się tu daje pastę miedzianą, czy się nie daje, bo jedno, że się będzie ślizgać, będą bardziej obciążone śruby wtedy w czasie ruchu. No wiecie, no tak jak z każdą teorią dotyczącą montażu, jedni robią tak, inni robią inaczej, różne szkoły. Ja sobie to przeczyszczam. Kiedyś docierałem klocki. Naprawdę bardzo delikatnie, to była zwykła jazda, był poprawnie wyregulowany ręczny, nie stawiał żadnego oporu, jak auto nie miało go zaciągniętego. A i tak samym takim delikatnym tarciem, jak to się układało, zaczęło tam się dość znacząco dymić, więc, a wszystko było zgodnie ze sztuką 10 razy lepiej wyczyszczone, Przysmarowane i tak dalej, bo to było takie moje daily perełeczka, wszystko zgodnie ze sztuką właśnie. A potrzebowały trochę więcej czasu, żeby się ułożyć. Mimo wolnej, naprawdę bardzo wolnej, spokojnej jazdy, to gdzieś tam się to przydymiło, nie? W ogóle wiem, że teraz dużo się marudzi na jakość części zamiennych. Chciałem wam tylko pokazać, jak to wygląda po wyjęciu z pudełka. Specjalnie nie pokazywałem producenta i nic nie mówiłem na razie, bo no wiadomo, nie chcę nikomu robić problemów. No ale teraz to się trochę zirytowałem, bo żeby tu zamontować te małe sprężynki, to muszę zapiąć to w ten otwór. No nie chciało mi to wejść, więc wziąłem sobie inny. I wiecie, tak chciałem sobie zobaczyć, nie? Jak to sobie tu przechodzi. I zobaczcie, jak to jest niedbale wykonane. Tutaj się nie da od tego samego producenta przełożyć. Nie ma takiej możliwości przełożyć sprężynki przez ten otwór. On jest za ciasny, jest tam zalany. Kolejna rzecz, wykończenie każdego z nich. Tu jeszcze tak jest, powiedzmy, w miarę, nie? Tutaj też, ale na przykład patrzcie, tutaj jest zupełnie inaczej się kończy mięsko względem wszystkich innych, na tym jednym, nie wiedzieć czemu. A tu z kolei jest totalnie przesunięte, jest najwięcej wystające, nie? Więc się przesunęła okładzina na szczęce. No i tutaj właśnie widzicie takie defekciki. Nie są to też najdroższe części, to od razu mówię, ale no i tak trochę słabo, bo muszę teraz wziąć wiertełko i sobie tutaj zrobić małe mocowania na tą sprężynkę. Trochę lipa, bo teraz znowu czyszczenie tego wszystkiego. Tak jak mówiłem, tu jeszcze sobie wszystko wyczyszczę i na nowo przesmaruję, ale dopiero po wykonaniu tego otworku da się tu w ogóle przeciągnąć sprężynkę. Bez tego otworku bym tego nie zmontował, nie ma w ogóle szans. Tutaj tak samo sobie nawierciłem i pięknie sobie mogę to teraz zapiąć. Ok, więc to jest zmontowane, wyczyszczone i na nowo posmarowane. Tutaj też jest sprężynka, bardzo ciasno siedzi. Zobaczę sobie teraz, zaciągając ręczny, czy to fajnie wszystko tutaj pracuje. Dokręcam sobie tarczę. Pyk. Zabieram się za czyszczenie jarzm. Pięknie sobie wszystko będzie pracować.
No jeszcze trochę szorowania, tak dla sztuki. Jak cofacie sobie płyn w ten sposób, to pamiętajcie otworzyć zbiorniczek, będzie wam znacznie łatwiej. Znaczy jak cofacie tłoczek, co ja gadam. Otwórzcie sobie zbiorniczek wyrównawczy od płynu hamulcowego i pilnujcie, żeby się wam nie przelało też. No więc jarzmo sobie teraz przykręcamy dokładnie tak, jak je odkręciliśmy. Nie sugerujcie się moim momentem dokręcania, ja dokręcam momentem tak zwanym łokciowym. Tak sobie myślę, że jednak tłoczek też można było wymienić, ze względu na to, że jego powierzchnia przylegania do klocka jest trochę krzywa i może nierówno go dociskać. W każdym razie nie wiem, czy jeszcze ciut nie muszę cofnąć. O, już mi to wejdzie, dobrze. Pyk. No i teraz wiadomo, zacisk do jarzma trzeba dokręcić. I gdzieś tu miałem nowe sprężynki przemontować. Znaczy te blokadki, nie? Czas na prowadnicę. Uszyję sobie do tego włókninkę, żeby nie przerysować ich. No więc mam wypolerowane ładnie. Można teraz nałożyć pastę i przełożyć je tutaj ładnie, dokręcić i na końcu zaślepić gumeczkami. Też je trochę sobie wyczyszczę. Jak masełko się wkręca. Bardzo płynnie weszło, śliskutko. I jeszcze te nowe blokadki. W ogóle kwestia smarowania tutaj, nie wiem, czy już o tym wspominałem, jest kilka ogólnie takich miejsc w układzie hamulcowym czy napędowym kontrowersyjnych. Kwestia smarowania tutaj, żeby te klocki się luźno ruszały. Czasem są też takie blaszki prowadnice, czasem nie ma. Też kontrowersyjna sprawa, jedni smarują, inni nie, no bo wiadomo, może to zbierać pył, robić się gęsto, potem się zapiekać, uniemożliwiać ruszanie się, robić syf i tak dalej. A coś jeszcze miałem wam powiedzieć? Aha, że w ogóle głupotą jest trochę to, że to robię. Znaczy, może nie głupotą, bo tam ja wyznaję akurat zasadę takiej pełnej transparentności, a właśnie jutro przyjeżdża gościu, który jeżeli przyjedzie faktycznie oglądać, to pewnie kupi to auto i będzie miał taką miłą niespodziankę, bo jeszcze nie wie, ale właśnie stwierdziłem, że zrobię jeszcze ten układ hamulcowy, bo no, żeby nie mieć na sercu, że się komuś sprzedało coś, gdzie coś tam trzeba zrobić, bo no, będzie miał na gotowo, będzie się długo i przyjemnie cieszył jazdą, więc będzie miał w gratisie. Odejdzie mu ten koszt zaraz po zakupie takiego drobnego serwisu, więc mówię, no gdybym to zostawił sobie tak na bardzo, bardzo dużo i robił pod siebie, to oddałbym te zaciski do takiej regeneracji, pomalował sobie, ale no tutaj ważne, żeby to po prostu technicznie było wszystko fajnie sprawne. Tutaj muszę sobie to delikatnie Przeczyścić. Albo nawet takim mikroskopijnym wiertełkiem ręcznie między palcami trochę poszerzyć, żeby ładnie to zabezpieczenie weszło. No, więc blokadka siedzi. Można zakładać koło. Więc czyszczę sobie tutaj przylgnie do tarczy. Wiadomo, żeby żadnego bicia nie było. Róbcie to bardzo delikatnie z głową, żeby nie zebrać materiału. I oczywiście na początek ręcznie. I idę po klucz dynamometryczny i po 120 N co drugą. W przypadku drugiej strony identyczna sytuacja. Tutaj ciężko to nazwać dziurką, tutaj przynajmniej widać to na wylot. Ale zobaczcie. No nie ma szans tu przez tą dziurkę przełożyć sprężynki. Bez rzeźby. Nie ma szans i nie ma tu za bardzo innego miejsca, chyba że tu za to. No to już jest znacznie dalej, znacznie bardziej napięta będzie. I to jest na całej długości. I to nie jest mocowanie pod sprężynkę, bo to też jest oryginalnie zachowane tak jak w starej, nie? Tu. A mocowanie na sprężynkę tu.
Jak zwykle robota na 15 minut troszkę mi się przedłużyła. Ja sobie kończę drugą stronę. No i w sumie będę się na dzisiaj z wami żegnał, więc trzymajcie się. Jak jutro nie sprzedam tego Volvo, to może jeszcze coś tam powrzucam historii z nim.